Czytamy tekst najpierw, który zdaje się być taki nawet wręcz poetycki, ułożony jakby w dwie zwrotki. Piszę wam, dzieciątka, że odpuszczone zostały wam grzechy ze względu na jego imię. Piszę wam ojcowie, piszę wam znowu młodzi, napisałem wam dzieci, ojcowie, młodzi. Prawda, więc taki bardzo schematyczny układ, prawda, jakby dwóch zwrotek, gdzie tutaj mamy piszę wam, a później napisałem wam. Tutaj między innymi pojawia się twierdzenie poznaliście tego, który jest od początku. Ten temat poznania nie pojawia się tutaj wcześniej. Po tym poznajemy, że poznaliśmy Go. Co to znaczy, gdy pisze na przykład ojcowie, poznaliście tego, który jest od początku? O jakie poznanie chodzi? Chodzi właśnie o takie poznanie, które już było przygotowane wcześniej. Poznałem Go, dlatego że zachowuję Jego przykazania. Tekst obecny jest tutaj, gdy chodzi o te trzy wersety, no niestety taki crux exegetum, bo egzegeci zastanawiają się, o ile kategorii tutaj wiernych chodzi. Czy chodzi tutaj o trzy kategorie, jakichś dzieciątek, ojców i młodych, czy chodzi o dwie kategorie, bo dzieciątka to wszyscy, bo on na różne sposoby zwraca się jako ojciec wspólnoty, więc czy dzieciątka należy rozumieć jako wezwanie do wszystkich, a we wspólnocie by, byłoby tylko rozróżnienie ojcowie i młodzi? Różne próby rozwiązania, co najmniej trzy. Najbardziej do przyjęcia jest albo ta próba, kiedy się mówi, że zwracanie się dzieciątka jest do wszystkich, ale też może autorowi chodziło o wskazanie na trzy rodzaje, trzy kategorie wiernych, którzy są początkujący na drodze wiary, dojrzewający i ci dojrzali ojcowie. Gdy patrzymy na to, odpuszczone wam zostały grzechy ze względu na Jego imię przy tych dzieciątkach, to samo odpuszczenie grzechów widać wiąże się z początkiem szczególnie, czyli samym też chrztem. Chociaż wiemy, że On też nam odpuszcza grzechy. Mówiliśmy, że jeśli zgrzeszymy, to prawda, mamy rzecznika, On jest przebłaganiem za nasze grzechy. Bóg nam odpuszcza grzechy. Ale wydaje się, że faktycznie może tu odnosić to do chrztu, więc mielibyśmy tutaj początkujących w życiu duchowym. Gdy chodzi o kwestię tutaj równoległą, czyli tu mamy o tych dzieciątkach odpuszczone grzechy, a tu poznaliście Ojca. Nie, że w ogóle poznaliście Boga, Tylko poznaliście Ojca, czyli też wydaje się jakby nawiązanie do łaski chrztu, kiedy człowiek przez chrzest staje się dzieckiem Bożym i wchodzi wtedy w relację synowską względem Ojca Niebieskiego. Prawda? Później jeszcze w dalszej części, w trzecim rozdziale, Jan będzie nam mówił, że jesteśmy dziećmi Bożymi rzeczywiście. Jeszcze się nie ukazało, kim będziemy, ale no, już jesteśmy. Wydaje się, że to odpuszczenie grzechów i to wejście w relację synowską może nawiązywać do tych nowo ochrzczonych. Autor stosuje po grecku zamienne, pewne zdrobniałe określenia albo od, od rzeczownika pais, dziecko, pais paidos, więc paidion zdrobniałe, albo tekno i teknion jako zdrobniałe dzieciątko. Tak zdrobniale w ogóle nazywa ciągle tych wiernych i w dalszej części też będzie nam mówił właśnie w taki sam sposób. Dzieciaczki, paidia. Jeżeli byśmy tak przyjęli, że chodzi tutaj o początkujących, czyli tak nowo ochrzczonych, czyli neofici, no to w takim razie młodzi to byliby tacy, którzy teraz postępują na drodze życia duchowego. I o nich się pisze, że oni zwyciężyli złego, a jeszcze tutaj za drugim razem widzimy, że jest rozbudowane, że jesteście mocni, słowo Boga już pozostaje w was, trwa, pozostaje w was i zwyciężyliście złego. Rzeczywiście może się wydawać, że chodzi o drugi etap rozwoju życia duchowego, kiedy człowiek już odnosi pełn, pewne zwycięstwo nad działaniem złego. Wiemy, że choćby z teologii życia duchowego później mistrzów, że na początku diabeł ma duży dostęp do człowieka jeszcze ochrzczonego. Przez nasze wady, przez skłonność do grzechu, prawda? Dopiero na pewnym etapie, na drodze oświecenia, właściwie diabeł ma coraz mniejszy dostęp do nas, więc odnosimy już jakieś zwycięstwo nad działaniem złego, więc stajemy się już w jakiś sposób mocni. Czy stajemy się już wystarczająco mocni, żeby czuć się już świętymi? No ale dlaczego tutaj nie jest powiedziane starsi, tylko ojcowie? Trzeci paralelizm, przecież dzieciątka młodsi to może starsi, prezbyteroi, a tutaj ojcowie. No ale Jan też występuje względem wspólnoty jako ojciec, więc widać, iż ci ojcowie to we wspólnocie tacy, którzy Mogą podejmować odpowiedzialność za innych, jak Jan, czyli mogą być pasterzami we wspólnocie, prawda? Więc Jan pisze do różnych kategorii i można by powiedzieć, że żeby być ojcem i nauczać innych we wspólnocie, trzeba właściwie osiągnąć pewien poziom życia duchowego. I o co tu w tym wypadku chodzi? Powie, poznaliście tego, który jest od początku. Poznaliście tego. Kto mówi, że poznał, jeśli już zachowuje przykazania? I tu mówiliśmy, że miłość Boga została w nim wydoskonalona. Dopiero w świetle tego, co wcześniej było powiedziane, lepiej rozumiemy, o co chodzi tu z tymi ojcami. Tu była mowa o tych przykazaniach, kto zachowuje jego przykazania. I to przykazanie, które było już dawne, które mieliście od początku, a które jest jednocześnie nowe, tu znowu wraca idea tego początku przy tych ojcach. Czyli widać, że te stwierdzenia trzeba wyraźnie interpretować w odniesieniu do tego, co wcześniej było powiedziane, bo byśmy niewiele pojęli, o co tu chodzi. Ale też w świetle tego, co następuje dalej, bo dalej mamy pewne dopowiedzenia. Nie miłujcie na przykład tego, co jest w świecie, bo w świecie jest na przykład pożądliwość ciała, pożądliwość oczu, pycha żywota, a tu jest zwyciężyliście złego. Widać, że te pożądliwości, które są, trzeba przezwyciężyć. Powie Jan, świat przemija i jego pożądliwość, zaś czyniący Bożą wolę trwa na wieki. Ta pożądliwość ma też przemijać wraz ze światem. No i my w takim razie musimy ją zwyciężać. Tu nie jest powiedziane, że chodzi o pożądliwość, ale wskazany jest tutaj zły duch, który za tym będzie stał. Zresztą będzie to jakoś wskazane też i za chwilę. Tu dalej mamy jeszcze mowę o jakimś antychryście, antychrystach, które przychodzą, o tych, którzy wyszli z nas. Dalej jest mowa o jakimś namaszczeniu od świętego. I znowu nie napisałem wam, że nie znacie prawdy, ale że znacie prawdę. Więc prawda i kłamstwo, zobaczcie tutaj wspomniane, znowu nam nawiązuje do tego, co było dużo wcześniej, o tej prawdzie i kłamstwie. Kto mówi, poznałem go, a przykazań nie zachowuje, jest kłamcą i prawdy w nim nie ma. A tutaj mamy teraz, nie napisałem, że nie znacie prawdy, lecz że ją znacie i że żadne kłamstwo nie jest z prawdy.
Czyli mamy kolejny przyczynek do tego, co rozważaliśmy też i wczoraj, nie tylko w tym tu przytoczonym fragmencie, bo o tej prawdzie i kłamstwie jeszcze było troszkę wcześniej. Czynimy go kłamcą, nie ma w nas jego słowa, co też mówiliśmy, jest to słowo paralelne do prawdy. Jan nieustannie nawiązuje do tego, co wcześniej. Czyli jeszcze raz, zasada interpretacji pism Janowych jest taka, że musimy niejako na dany temat zebrać wszystkie teksty, żeby wyciągnąć syntetyczną wizję danego tematu, ale widzimy, że Jan też stosuje zasadę pewnego podkładania terminów, zastępowania synonimami, czy przez zastąpienie, dopowiedzenie poszerza też, czyli wraca do tematu, nawraca i czasem dopowiada, poszerza. Więc musimy być bardzo uważni w takiej lekturze. Jeśli na przykład chcemy z całego listu wyczytać, co to znaczy ta prawda, no to faktycznie musimy sobie może pokolorować w całym liście tę prawdę, na jednym kolorem pozaznaczać, a później czytać te teksty i wyciągać wszystkie informacje na temat tej prawdy. Tak Jan pisze. Pokazuje, jak jedne wątki z drugimi się wiążą. Jak życie chrześcijańskie przez to jest spójne. To nie jest tak, że prawda głoszona w chrześcijaństwie to jest zbiór luźnych twierdzeń niepowiązanych. Otóż właśnie ci heretycy, oni głoszą nauki niespójne. Taki synkretyzm. Z tego coś wybrali, z tego coś wybrali i tworzą coś niespójnego, coś, co, co trudno określić. Natomiast gdy Jan pokazuje, jak te prawdy ze sobą się wiążą, poznać Boga oznacza jednocześnie Jego miłować, jak to się wiąże z przykazaniem tym nowym, który przynosi Jezus. W ten sposób możemy odnieść takie wrażenie, że ta nauka jest spójna, że on opisuje jedną rzeczywistość zbawczą, podchodząc z różnych stron i pokazując właśnie, jak to jedno z drugiego wynika. Taka skomplikowana technika pisania tego listu ma też coś na celu, nie? Bo przecież mógł prościej napisać. Ale widocznie zależy mu na tym, żeby nawracać, pokazywać, jak to wszystko jest spójne. I też taka technika, że tu powie, piszę wam, a później napisałem. W czas teraźniejszy i nagle przeszły. I to przeszły nawiązuje nie do jakiegoś wcześniejszego listu, tylko właśnie do tego, co przed chwilą napisał. Piszę wam to, a za chwilę powie, napisałem wam to, ale jeżeli tu było co do dzieciątek, piszę wam, że odpuszczone są grzechy wasze ze względu na Jego imię, to znaczy też ze względu na czyje imię. Co to znaczy, że odpuszczone grzechy? Tutaj jak powie, napisałem wam dzieci, że poznaliście Ojca, No gdzie to było wcześniej napisane? No właśnie, to, że odpuszczone grzechy ze względu na Jego imię, to znaczy, że poznaliście Ojca. Ale jeżeli odpuszczone są grzechy ze względu na imię Jezusa, to jak poznaliście Ojca? Poznaliście Ojca po tym, jak działa w Jezusie. Czyli Ojciec dał Syna. Poznaliście, jak was kocha, że dał Syna, że Jego krew obmywa was z grzechów. Poznaliście, jak dobry jest Bóg i, i jaki jest charakter Boga. Że Bóg jest tym, który nie potępia was za wasze grzechy, tylko On posłał jednorodzonego Syna, o czym za chwilę jeszcze będziemy się mogli dowiedzieć z kolejnych fragmentów. Pewne enigmatyczne stwierdzenia znowu znajdą dopowiedzenie dalej. List nie jest długi, więc rzeczywiście takie pismo dane jest Kościołowi, żeby Kościół na wszystkie sposoby czytał i wracał. Gdyby to była jakaś powieść na tysiąc stron, no to by było trudno nieustannie tego wracać. Krótkie pismo, pięć rozdziałów i Kościół żyje w duchu też po części dawnego judaizmu, gdzie była praktyka ślęczenia nad pismami. Byli uczeni w piśmie. Te pisma Nowego Testamentu też są zadane Kościołowi, który jest wychowany w duchu judaizmu. Gdzie byli ci uczeni w piśmie, oni po nocach nawet przy lampce ślęczeli i dociekali. Dlatego w Nowym Testamencie mamy mnóstwo aluzji do Starego Testamentu i się nie tłumaczy, że wiesz, to jest cytat stamtąd. Autorzy zakładają, szczególnie taki Mateusz, który pisze do środowiska judeo-chrześcijańskiego, on zakłada, że ci judeo-chrześcijanie po prostu wiedzą, do czego on robi aluzję. I zresztą za chwilę tutaj w tym tekście też. Sugerowałem, że gdzieś tam jakaś aluzja do Kaina, brat zabija brata, ale za chwilę będziemy mieć też tekst, gdzie będzie mowa o tym, że nie macie potrzeby, żeby was kto pouczał, bo macie namaszczenie od świętego, które was o wszystkim poucza. I o co tu chodzi? Jest to wyraźna aluzja do Jeremiasza trzydzieści jeden, trzydzieści jeden do trzydzieści cztery. Bardzo znany tekst w środowisku wczesnego chrześcijaństwa, bo zapowiadał nowe przymierze. Wielu autorów Nowego Testamentu do tego tekstu nawiązuje, gdzie Pan Bóg mówi: zawrę z wami nowe przymierze, nie tak jak tamto, któreście zerwali, to mojżeszowe, i wypiszę prawo moje na waszym sercu, nie będziecie się musieli nawzajem pouczać, jeden do drugiego mówiąc, prawda, by, by poznać Boga, bo Bóg będzie wewnętrznie przez Ducha dawał pouczenie. Już Jeremiasz wprowadza temat w Nowym Przymierzu niepotrzebnego nauczania. Oczywiście nie znaczy to, że w ogóle niepotrzebne jest nauczanie, ale że Pan Bóg teraz będzie nie tyle pisał prawo na kamiennych tablicach, co też będzie od środka w sercu człowieka działał. I Jan, gdy tutaj mówi o tym niepotrzebnym nauczaniu, bo namaszczenie poucza was, to jest sprawa dla wszystkich, którzy znają Stary Testament, oczywista, że Jan wprost nawiązuje do tego tekstu, który również inni autorzy Nowego Testamentu wykorzystują. I autor listu do Hebrajczyków w rozdziale ósmym, i święty Paweł w pierwszym liście do Tesaloniczan w rozdziale czwartym, i w wielu innych miejscach, gdzie sam święty Paweł i święty Łukasz w tych formułach nawet eucharystycznych stosuje określenie Berit Hadasza, czyli przymierze nowe, które jest formułą wziętą z tego Jeremiasza, tutaj trzydzieści jeden trzydzieści jeden, nie? Kościół jest świadom, że Chrystus realizuje zapowiedź Jeremiaszową nowego przymierza w duchu. Kościół tym żyje. I przy różnych okazjach wyciąga się z tamtego tekstu wnioski i aplikuje się w odpowiednim miejscu do tego ciągu rozwoju jakiegoś dowodu teologicznego. To my dzisiaj jesteśmy tak leniwi, że chcielibyśmy mieć wszystko podane na tacy, boimy się jakichś większych dociekań i, i, i wysiłku intelektualnego. No bo taki dzisiaj człowiek jest wygodny pod tym względem.